W części 11 opowiem o postępowaniu celnym. Omówię przedstawicielstwo w sprawach celnych, kontrolę towaru oraz postępowanie administracyjne. Przedstawicielstwo w sprawach celnych określone jest w artykule 5 ust. 1 Wspólnotowego Kodeksu Celnego. Na warunkach określonych w artykule 64 ust. 2 i w artykule 243 dotyczące odwołań. Przedstawicielem może być każda osoba mająca swoją siedzibę we wspólnocie. Za wyjątkiem przedstawicielstwa pośredniego, które jest określone w artykule 5 ust. 2 litera b, kiedy zgłoszenie celne jest dokonywane sporadycznie oraz kiedy zgłoszenie celne jest dokonywane do procedury tranzytu i odprawy czasowej. Przedstawicielem może być, zgodnie z artykułem 70 Prawa celnego, osoba fizyczna, osoba prawna, bądź o ile obowiązujące ustawodawstwo przewiduje taką możliwość, stowarzyszenie osób uznane za zdolne do podejmowania czynności prawnych, a nie posiadające przy tym prawnego statusu osoby prawnej. W szczególności przedstawicielem może być przewoźnik, agencja celna lub spedytor. Przedstawicielstwo dzieli się na bezpośrednie i pośrednie. Oba przedstawicielstwa dokonują się na rzecz innej osoby, bezpośrednie w cudzym imieniu, pośrednie we własnym imieniu. Kraje członkowskie mogą sobie zastrzec prawo do dokonywania na swoim obszarze zgłoszenia celnego w formie przedstawicielstwa bezpośredniego lub przedstawicielstwa pośredniego, w taki sposób, aby przedstawicielem był agent celny wykonujący swój zawód. Upoważnienie do działania jako przedstawiciel musi obejmować rodzaj przedstawicielstwa i zakres czynności wykonywanych w ramach tego przedstawicielstwa. Osoba, która nie zadeklaruje faktu wykonywania działalności w imieniu lub na rzecz innej osoby, lub taka, która zadeklaruje, że działa w imieniu lub na rzecz innej osoby, nie posiadając upoważnienia do reprezentowania, jest traktowana jako działająca we własnym imieniu i na rzecz samej siebie. Prawo krajowe obliguje czynności dokonywane przez przedstawiciela w granicach upoważnienia i pociąga za sobą skutki bezpośrednio dla tej osoby, która go ustanowiła. Przedstawiciel może udzielić dalszego upoważnienia do wykonywania określonych czynności za zgodą osoby udzielającej upoważnienia.
Zgłoszenie celne w formie przedstawiciela bezpośredniego może dokonywać wyłącznie agent celny. Wyjątkami od tej zasady są towary nie mające charakteru handlowego, dokonywane w imieniu osoby przez jej pracownika w ramach obrotu pocztowego. Agent celny musi posiadać wpis na listę agentów, które mogą podlegać skreśleniu bądź zawieszeniu w określonych przepisach prawa celnego. Agent celny może zostać wpisany na listę agentów celnych, kiedy posiada miejsce zamieszkania we wspólnocie, ma pełną zdolność do czynności prawnych, korzysta z pełni praw publicznych, posiada co najmniej średnie wykształcenie, nie jest skazany prawomocnym wyrokiem za przestępstwo przeciwko wiarygodności dokumentów, mieniu, obrotowi pieniędzmi i papierami wartościowymi, przestępstwa gospodarczego lub za przestępstwo skarbowe. Swoim postępowaniem daje rękojmię prawidłowego wykonywania czynności agenta celnego, złożył z wynikiem pozytywnym egzamin na agenta celnego przed komisją egzaminacyjną powołaną przez ministra finansów oraz wystąpił z wnioskiem o wpis na listę agentów. Do podstawowych funkcji pełnionych przez służbę celną należą funkcje ochronne. Przemysłu krajowego przed napływem towarów stanowiących nieuczciwą konkurencję, środowiska naturalnego przed wywozem substancji i mikroorganizmów szkodliwych, światowej fauny lub flory przed rabunkowym obrotem gatunkami giniącymi, konsumenta przed pojawieniem się na rynku towarów niespełniających polskich norm jakościowych lub przeterminowanych, społeczeństwa przed wwozem towarów, przedmiotów lub urządzeń stwarzających zagrożenia dla życia, bezpieczeństwa i zdrowia obywateli lub zagrażających obronności kraju, państwa przed utratą dziedzictwa kulturowego, twórców, artystów, przemysłowców i handlowców przed naruszeniem prawa własności intelektualnej, znaków towarowych i praw patentowych. Do kolejnych funkcji pełnionych przez służbę celną są funkcje kontrolne w zakresie instrumentów polityki celnej państwa regulujących kierunki i wielkość obrotu towarowego z zagranicą, w zakresie przestrzegania przepisów krajowych i międzynarodowych związanych z ograniczeniami i zakazami w obrocie towarowym z zagranicą, w zakresie przestrzegania przez przewoźników dopuszczalnych obciążeń pojazdów w celu właściwej eksploatacji dróg, w zakresie przestrzegania przez Polskę międzynarodowych porozumień dotyczących preferencji celnych, w zakresie kontroli dewizowej, w tym przeciwdziałanie tzw. praniu brudnych pieniędzy. Postępowanie administracyjne odbywa się na podstawie ustawy Ordynacja podatkowa z dnia 29 sierpnia 1997 roku. Oto najważniejsze ustawy regulujące zagadnienia celno-podatkowe. A tutaj wymieniono najważniejsze wspólnotowe akty prawa regulujące również zagadnienia celne. Zakres regulacji ordynacji podatkowej Dotyczy opłat, spraw z zakresu prawa podatkowego, podatków, opłaty skarbowej, niepodatkowych należności budżetu państwa, budżetów jednostek samorządu terytorialnego. Zakres regulacji Kodeksu Postępowania Administracyjnego normuje postępowanie w sprawach wydawania zaświadczeń oraz przed organami administracji publicznej należących do właściwości tych organów w sprawach indywidualnych rozstrzyganych w drodze decyzji administracyjnych. Wyłączeniom z zakresu stosowania Kodeksu Postępowania Administracyjnego zaliczamy postępowania w sprawach karnych skarbowych, ordynację podatkową z wyjątkiem przepisów działów 4, 5 i 8, należących do właściwości polskich przedstawicielstw dyplomatycznych i urzędów konsularnych, nadrzędności i podległości organizacyjnej w stosunkach między organami państwowymi i innymi państwowymi jednostkami organizacyjnymi oraz podległości służbowej pracowników organów i jednostek administracyjnych. Należy pamiętać, że zasadą jest pierwszeństwo prawa wspólnotowego przed prawem krajowym. Datą wszczęcia postępowania na żądanie strony jest dzień dostarczenia żądania organowi podatkowemu. Wszczęcie postępowania na wniosek strony następuje na żądanie, odwołanie, zażalenie, wyjaśnienie bądź wnioski. Wnosić można je telegraficznie, pocztą elektroniczną, na piśmie, za pomocą dalekopisu, ustnie do protokołu. Jeżeli podanie nie spełnia wymogów określonych przepisami prawa, organ podatkowy wzywa wnoszącego podanie do usunięcia braków w terminie 7 dni, z pouczeniem, że niewypełnienie tego warunku spowoduje pozostawienie podania bez rozpatrzenia. Organ podatkowy jest obowiązany zebrać i w sposób wyczerpujący rozpatrzyć cały materiał dowodowy. Decyzja to akt administracyjny rozstrzygający sprawę co do istoty w całości lub części, a więc ustala w sposób wiążący i trwały, co jest prawem w stosunku pomiędzy organem administracyjnym reprezentowanym przez organ, a stroną postępowania, które decyzja zakończyła. Najważniejsze elementy decyzji to oznaczenie organu podatkowego, data jej wystawienia, oznaczenie strony, powołanie podstawy prawnej, rozstrzygnięcie, uzasadnienie faktyczne i prawne, pouczenie o trybie odwoławczym, jeżeli od decyzji służy odwołanie, pouczenie o możliwości zaskarżenia decyzji do sądu, podpis osoby upoważnionej z podaniem imienia i nazwiska oraz stanowiska służbowego. Postanowienia są aktami administracyjnymi o cechach zbliżonych do decyzji administracyjnej. Różnią się od decyzji tym, że nie rozstrzygają o istocie sprawy w całości, a rozstrzygają tylko poszczególne kwestie wynikłe w toku postępowania administracyjnego.
Postanowienie musi zawierać oznaczenie organu podatkowego, datę jego wydania, oznaczenie strony albo innych osób biorących udział w postępowaniu, powołanie podstawy prawnej, rozstrzygnięcie, pouczenie, czy i w jakim trybie służy na nie zażalenie lub skarga do sądu administracyjnego, podpis osoby upoważnionej z podaniem imienia i nazwiska oraz stanowiska służbowego. Od decyzji organu podatkowego wydanej w pierwszej instancji służy stronie odwołanie tylko do jednej instancji. Właściwy do rozpatrzenia odwołania jest organ podatkowy wyższego stopnia. W przypadku wydania decyzji w pierwszej instancji przez ministra właściwego do spraw finansów publicznych, dyrektora Izby Skarbowej, dyrektora Izb Celnych lub przez samorządowe kolegium odwoławcze, odwołanie od decyzji rozpatruje ten sam organ podatkowy, stosując odpowiednio przepisy o postępowaniu odwoławczym. Jeżeli organ podatkowy, który wydał decyzję, uzna, że odwołanie wniesione przez stronę zasługuje na uwzględnienie w całości, wyda nową decyzję, która uchyli lub zmieni zaskarżoną decyzję. Od nowej decyzji służy stronie odwołanie. Organ podatkowy, do którego wpłynęło odwołanie, przekazuje je wraz z aktami sprawy organowi odwoławczemu bez zbędnej zwłoki, jednak nie później niż w terminie 14 dni od dnia otrzymania odwołania, chyba że w tym terminie wyda decyzję na podstawie artykułu 226 Ordynacji podatkowej. Organ podatkowy, przekazując sprawę, jest obowiązany ustosunkować się do przedstawionych zarzutów. Organ odwoławczy stwierdza w formie postanowienia niedopuszczalność odwołania, uchybienie terminów do wniesienia odwołania, pozostawienie odwołania bez rozpatrzenia. Postanowienia w sprawach wyżej wymienionych są ostateczne. Organ odwoławczy może przeprowadzić na żądanie strony lub z urzędu dodatkowe postępowanie w celu uzupełnienia dowodów i materiałów w sprawie albo zlecić przeprowadzenie tego postępowania organowi, który wydał decyzję. Organ odwoławczy wydaje decyzję, w której utrzymuje w mocy decyzję organu pierwszej instancji albo uchyla decyzję organu pierwszej instancji w całości lub w jej części i w tym zakresie orzeka co do istoty sprawy lub uchylając tą decyzję umarza postępowanie w sprawie. W całości i sprawę przekazuje do rozpatrzenia właściwemu organowi pierwszej instancji, jeżeli decyzja ta została wydana z naruszeniem przepisów o właściwości albo umarza postępowanie odwoławcze. Na wydane w toku postępowania postanowienie służy zażalenie, gdy ustawa tak stanowi. Zażalenie wnosi się w terminie 7 dni od dnia doręczenia postanowienia stronie zawiadomienia, o którym mowa w artykule 103 paragraf 1 Ordynacji podatkowej.